Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny pack opening FIFA. Wiem, wiem, szósty czy ósmy w ciągu ostatnich dni, ale po prostu no mamy sezon na toty, tak? Czyli ten tydzień, w którym można losować tych zawodników. Dzisiaj też bez kamerki, sorki, ale telefon po prawie 12 godzinach od... Prawda, on pracował cały czas, tam słuchałem muzyki i tym podobne. W drodze do szkoły, jak wracałem już ze szkoły, także jest godzina dla mnie 21 w piątek i po prostu on ma 2% i nawet jakbym go podłączył do ładowarki, to i tak bym nie był w stanie nagrywać. Bo po prostu i tak by ładowarka nie utrzymała go. Także mamy 10 paczek, czyli 250 tysięcy razem. Mam nadzieję, że... Chociaż nie, mam dziwne wrażenie, że dzisiaj też mi nic nie padnie. Tak samo jak powiedziałem w poprzednim odcinku. Pierwsza paczka. Tym razem nie mogę mówić, czy to Azar, czy to ktoś otwiera, ale mamy Mathieu. Nie lubię go, bo on mi cały czas pada z tych paczek pieprzonych. Idziesz na Quixel. <clears throat> A reszta do klubu. No i jeszcze jutro będzie jeden pack opening z tych paczek promocyjnych, tych dużych takich. No to tam może coś fajnego dropnie. Tym razem dropnie ktoś tam. Zaraz zobaczymy. Dos Santos, Ferman. Dobra. Bartra. Dobra, do klubu. Kolejna paczka. Jeszcze 8. No dawaj, dawaj, no dawaj, traf coś dobrego, Xalion. Luizao, to jest jakiś emeryt, 39 tempa, on już nie chodzi, on się toczy po boisku, on tam leży. Kolejna. Pyk. Czekamy, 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 czekamy. I teraz dropnie z tego Klose, Mirek. Mirek. Wczoraj był Marek, dzisiaj jest Mirek. No dobra, nie no, dla was wczoraj, no. Zobaczymy, czy ten... Chociaż później sobie zobaczę. Mirek teoretycznie... O, Draxler. Teoretycznie powinien być coś warty. Nie wiem, czy na pewno, ale no powinien być warty coś, tak. Kolejna paczka. Dawaj, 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 no. David Luiz, kolejny Luis, który się sprzedaje za grosze.
No dobra, no to jeszcze 5. Jesteśmy na półmetku dzisiejszego odcinka. Dzisiaj podejrzewam, że będzie krócej niż zwykle, bo jestem padnięty i w ogóle. Jakkolwiek to się czyta? Alszmarani jakiś, Vargas, dobra. Jeszcze 4, jeszcze 4, jeszcze jest szansa na Robbena, na Messiego, na Ronaldo. Jest, oczywiście, że jest. 0,00001%, ale jest. Kolejny Bartra. Rezerwa rezerwy Barcelony. Lecimy kolejna paczucha, z której dropi Okazaki jakiś. No definitywnie, o poczekaj, chociaż dobra, na razie do klubu. I Montanes na transferówę. No to jeszcze dwie. Robben, gdyby tu mi poleciał Robben, nawet zwykły Robben, to ja byłbym tak szczęśliwy. Ale nie, poprzed Asamoah. I bez duplikatów. Dobra, ostatnia paczka. Uwaga. Uwaga. Co wyleci? Niestety, Fabiano. I kolejny raz jej pokazało, że jest gównem. Paczka nie jest dostępna. No co ty nie powiesz? Otwórzmy jedną paczkę premium. Tak dla zrzutu. Bo czemu by nie? Remi, no Remi, no. No nie powiem, że jest złym człowiekiem, bo gra dobrze mi w moim składzie BPL. No to jeszcze jedną, no. To się naprawdę już robi uzależniające. A coinsy kosztują, także macie reflinki w opisie. Jak coś. <laughs> Dobra, nie, kończymy to, bo nic mi nie dropnie dzisiaj. I tego już jestem pewien w głębi... A, no, jeszcze jedną. Higuain. Higuain, bądź moim ostatecznym dzisiaj wyborem. Ostateczna, pominiemy cię nawet. No i chuj, no. Czemu ja to wysłałem na transferową? Dobra, nieważne. To byłoby na tyle, dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na jutrzejszy odcinek z Megapaczek, w którym to sobie będziemy otwierać te duże paczki. A oto mój Rojsik, Marek Rojsik. Także zastąpił tutaj Draxlera na lewym napastniku. Może nawet sobie go zobaczycie w akcji w poniedziałek. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.